Siemaneczko, z tej strony Agaciastaaa, witam Was serdecznie na moim kanale w podsumowaniu drugiego miesiąca masy. Drugi miesiąc masy już za mną, no i dzisiaj podsumujemy sobie, jak zmieniła się sylwetka, ile jem, jak trenuję, jak właśnie udało się na treningu powalczyć. Także zaczniemy już od po prostu konkretów, od porównania sylwetki. Wy widzicie to przede mną, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy widać tam dużą różnicę w sylwetce, więc powiem po prostu, jak ja się czuję ze swoim ciałem obecnie. No ale zaznaczę jeszcze tylko, że poprzednie nagranie tam miałam 56 900, a teraz mam 58 600, więc to są prawie 2 kg na plus. Może się wydawać, że to jest niedużo, no ale przy moim wzroście, gdzie nie jestem zbyt wysoka, no to uważam, że to już jest ilość, która jest widoczna, ale jeżeli chodzi o moje odczucia, no to czuję się świetnie i wielokrotnie na moim Instagramie gdzieś to tam podkreślam, że po prostu ta masa to no cudowny stan, bo najadam się, mam bardzo dużo energii na treningu, robię super rzeczy. Wiecie, też miałam taką obawę, właśnie po to nagrywam też te filmy, żeby trochę dziewczyny bardziej zainspirować do tego, że ta masa wcale nie musi być zła, że ta masa nie musi się wiązać z tym, że przestaniemy się sobie podobać, tylko można to zrobić <clears throat> powoli, mądrze, z mądrym treningiem i wtedy ta sylwetka, mimo że będzie rosła, wcale nie musi się pogarszać. I tak właśnie czuję. Czuję, że urosłam. Rzeczywiście jestem taka dużo bardziej nabita. Widzę gdzieś tam po <clears throat> nagraniach, że taka się, wiecie, no jestem po prostu troszkę szersza. Na pewno troszkę mniej jestem docięta, ale wciąż uważam, że to jest na takim bardzo fajnym poziomie, takim sportowym poziomie, bo oczywiście jakby osoba niećwicząca będzie miała ten poziom tkanki tłuszczowej trochę wyższy. No u mnie jest to poziom, który mnie bardzo zadowala na ten moment. No i powiem Wam szczerze, że przy tej wadze w poprzednich latach ja wyglądałam dużo, dużo gorzej niż obecnie, więc no ta sylwetka zrobiła ogromny progres. Pamiętam, że właśnie okolice 59 kg to już była masa ciała, której ja nie lubiłam. Ja zawsze się lubiłam w okolicach 56, a te 59 to już było takie dla mnie trochę niekomfortowe. No a teraz totalnie tego nie ma. Moje samopoczucie jest, jeżeli chodzi o taką wewnętrzną ocenę sylwetki, no to się nie zmieniło tak naprawdę na przestrzeni tej masy, ale zmieniło się to, że jaram się po prostu swoją siłą, bo ta siła rośnie. Wiem, że ten progres siłowy, który teraz się wydarza, on nie będzie super widoczny w sylwetce, no bo z każdym kilogramem też wiadomo, że ta sylwetka troszkę się zakrywa, ale myślę, że jak sobie w przyszłym roku zredukuję, to będzie to mega widoczne, że tych mięśni rzeczywiście przybyło, taką mam nadzieję. No więc sylwetkowo ja czuję, że na pewno pośladki się poprawiają, że się powiększają, widzę to po leginsach, widzę to po jeansach, że ten tyłek rzeczywiście bardziej odstaje. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, to już Wy musicie ocenić. Może to też jest taka kwestia, że wiecie, mam gdzieś w głowie obrazy z treningu, gdzie wiadomo, że te mięśnie są spompowane, więc lepiej wyglądają. Może tutaj na tym nagraniu, gdzie nagrywam to z samego rana, No nie będzie tego widać, nie chcę się tutaj z Wami wykłócać. Myślę, że będzie widać na tym nagraniu właśnie to, że ten brzuch jest troszeczkę mniej docięty, no ale też uważam, że jest on wciąż bardzo fajnie docięty i bardzo jestem z tego zadowolona, jak to wygląda. Plecy wydaje mi się, że też już troszkę się tak za mgłą chowają, ale na pewno są coraz szersze. <laughs> Czuję, że jestem coraz szersza. W ogóle sylwetkowo jestem zachwycona. Pozostawiam tutaj Waszej ocenie, możecie w komentarzu napisać, czy zauważyliście jakieś zmiany. Na szybko przejdziemy do diety, bo to jest taki aspekt, który szybko myślę, że omówię. Tak, ja i szybko. Jeżeli chodzi o moją dietę, to tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, w pierwszym miesiącu masy praktycznie nie przytyłam, więc stwierdziłam, że o nie, nie, trzeba się wziąć porządnie za to. Ale wciąż mam to założenie, że nie chcę liczyć skrupulatnie kalorii, że chcę mieć bardzo dużo luzu w tej diecie. No i tak też jest. Myślę, że średnio 2-3 dni w tygodniu sobie podliczam te kalorie, żeby mniej więcej właśnie wiedzieć, wiecie, jaki poziom sytości to ile kalorii i tak dalej. No to na pewno to jest 2,5 tysiąca kalorii i nie mniej, a myślę, że są dni, gdzie jest więcej. No ale tak, nie, no na pewno będą jakieś takie dni, w które gdzieś jestem zabiegana i w sumie jem trochę mniej, więc myślę, że te 2,5 tysiąca kalorii to jest obecnie taka moja średnia, bo zazwyczaj właśnie w te dni, które liczę, robię tak, że 2000 kalorii zjadam z takiego normalnego jedzenia, z normalnych posiłków. Zazwyczaj są to albo dwa duże posiłki, albo dwa większe i jeden mniejszy i to jest 2000 kalorii, a później do filmu wieczorem gdzieś tam koło 21, 22 po prostu sobie jakieś takie przekąski przegryzam. Wiadomo, że do filmu to jest wygodne, no i może to nie jest jakiś szczyt zdrowego odżywiania, no ale tutaj ta moja masa troszkę wymaga tego, żebym gdzieś tam więcej dojadała. No ale to zazwyczaj są, staram się robić taki zestaw, że jest zawsze jakieś źródło białka i to jest albo, nie wiem, skyr, jakiś pudding, coś w tym stylu, albo baton. Mam obsesję na punkcie tych kokosowych batonów od WK, więc często wpada ten batonik. Pada zawsze coś do pochrupania i czasami to są chipsy, czasami to są wafle i jakiś owoc, żeby no było trochę prawilniej. Więc to jest taki mój zestaw, no i ja myślę, że ten zestaw właśnie to jest około tak 600, w zależności wiadomo co jem. No ale powiedzmy, że to jest około 600 kalorii, 600-700. No ale właśnie tak jak mówię, są czasami takie dni, że nie ma tego wieczornego rytuału, albo jestem zabiegana i w ciągu dnia zjem troszkę mniej, więc myślę, że średnio to jest 2,5 tysiąca kalorii. No i jak widać, to jest ilość, na której ta masa ciała delikatnie idzie w górę, co mnie bardzo cieszy, bo no jestem najedzona w pełni, mam jakby to taką totalną swobodę w tej diecie, ale nie czuję się przejedzona, nie muszę w żaden sposób wciskać, więc to jest taka super ilość kalorii dla mnie. A skoro już o diecie mowa, to jak tradycja nakazuje w tych filmach o masie, czas na reklamę psiego bufetu, czyli jedzonka dla psiaków. Także teraz zapraszam Was na krótką reklamę, szczególnie psiarzy, bo wierzę, że sobie z tego skorzystacie, a później wracamy już do omawiania planu treningowego. No i jeśli chodzi o psi bufet, to fajne nowości, kacza para z kurczakiem i liznę dziczyznę, uwielbiam w ogóle te nazwy. No i myślę, że zjemy sobie kaczkę, bo dziczyzna jeszcze jest troszkę zamrożona.
No ale ojejku, piesku już głodna. Jeżeli chodzi o psibufet, to jest taki catering dla psów, który zamawiamy, podpinamy sobie kartę, którą oczywiście możemy w każdej chwili odpiąć, no ale jest to bardzo wygodne, bo jeżeli tą subskrypcję jakby chcemy kontynuować, no to to jedzonko przychodzi po prostu pod nasze drzwi, przychodzi w kartonie zabezpieczonym, tak żeby nic się nie rozmroziło, no i wystarczy część sobie schować do zamrażarki, część do lodówki i tak naprawdę wartościowa szama dla psiaków jest gotowa. To super wygoda dla opiekunów, no a dla psiaków mega frajda, no bo jak widzicie, one za tym szaleją. A przypomnę Wam, że jedzą psibufet od 16 miesięcy. Bardzo długo. No i jeżeli chodzi o formę podania, to latem zazwyczaj im podawałam po prostu takie w temperaturze pokojowej. Czasem zimą im troszkę podgrzewam i to można normalnie albo w mikrofalówce, albo w takim rondelku sobie podgrzać. Oczywiście jest nasz kod. Na ekranie widzicie nasz kod. Więc jeżeli szukacie dla Waszych psiaków czegoś pysznego i wartościowego, to bardzo Wam polecamy. A teraz czas na test smaku kaczuszki. Proszę, kominek. No i przechodzimy do najważniejszego aspektu, czyli treningu. Jestem po prostu takim freakiem ostatnio treningowym. Tak jak przyznam Wam się szczerze, że w ostatnich latach no nie miałam takiej zajawki na tą siłownię. Totalnie, w sensie cały czas oczywiście ta siłka była w moim życiu i jakby lubiłam to, ale no nie nazwałabym tego taką pasją. Byłam taką standardową uczestniczką siłowni, że musiałam się po prostu motywować w jakiś sposób, żeby na ten trening iść, że nie było to takie, wiecie, że nie mogę się doczekać. A teraz tak jest. Naprawdę nie mogę się doczekać tych treningów, sprawiają mi ogrom radości. Myślę, że każda osoba, która właśnie gdzieś tam, to nie musi być siłka, ale ma jakiś taki aspekt, w którym no tak naprawdę z tygodnia na tydzień się polepsza, poprawia, no to sami wiecie, że gdzieś te chęci są ogromne. No i ja tak teraz mam na siłowni, chociaż powoli wiadomo, że ten progres jest coraz wolniejszy, bo dochodzę już do takich ciężarów, no, które są dla mnie bardzo wymagające. Ale dobra, lecimy z konkretami. A, jeszcze zanim moje progresy, to dla osób, które nie widziały poprzednich filmów, wspomnę tylko, że ja pracuję z planem treningowym z mojego e-booka na pośladki. To jest właśnie priorytet na pośladki i te pośladki na tej masie też są moim priorytetem, ale oczywiście też pracujemy tam nad całym ciałem i ja sobie delikatnie ten plan zmieniłam pod po prostu raz, że moje kontuzje i jakieś tam indywidualne preferencje, że jest, nie wiem, ćwiczenie, którego niekoniecznie lubię, a nie ma tam ćwiczenia, które uwielbiam, więc to sobie pozmieniałam tam według własnych zasad. No i czasami troszkę zmieniam jakby dzień treningowy, że nie dokładnie lecę z tym planem w kolejności, tylko na przykład no, są takie dni, że robię tylko 2 ćwiczenia na treningu, bo nie mam więcej czasu. No i to też jest ok i wtedy na kolejnym treningu jakby uzupełniam o te akcesoria, których na przykład nie zrobiłam. Ale trzon to jest właśnie ten mój plan treningowy na pośladki, więc jeżeli szukacie takiego planu, który serio działa, to bardzo Wam polecam.
A teraz lecimy już z moim progresem. Martwy ciąg rumuński, czyli moja największa miłość i ćwiczenie, w którym pamiętam, no dosłownie jakby to było wczoraj, mówiłam, że moim wielkim marzeniem jest 80 kg w Rumunie. No to obecnie w Rumunie jest już 93,5 kg na 8 powtórzeń, 83,5 na 10 i na 10. I czemu tak robię? W poprzednim filmie Wam mówiłam, że właśnie już będę zmieniała, żeby nie cisnąć trzech serii na maksa, bo miałam tak już, że właśnie w Rumunię i w martwym ciągu sumo, no te trzy serie na maksa mnie totalnie wyniszczały, jeżeli chodzi o układ nerwowy. W sensie było to dla mnie no, na tyle ciężkie, żeby to robić dobrze technicznie. To jest już no, bardzo duży ciężar dla mnie, w sensie, że czuję taki respekt, jak podchodzę do tej sztangi, no ważne, wiecie, niecałe 60 kilo, a tą stówą chcę machać, więc to jest takie no duże obciążenie po prostu. I no było tak, że po prostu albo nie byłam w stanie robić super technicznie tych trzech serii pełnych na fulla, albo no tak się czułam rzeczywiście, że już po prostu nie byłam w stanie na przykład dokończyć treningu, bo gdzieś takie znużenie. Myślę, że osoby, które właśnie trenowały na dużym poziomie swoich możliwości, wiedzą, czym jest takie zmęczenie układu nerwowego na treningu. No i ja czułam, że to mi się powoli gdzieś tam dzieje, więc mówię, no nie ma to sensu, mogę progresować w inny, bezpieczniejszy sposób. No i to jest właśnie tak, że robię pierwszą serię rzeczywiście tak, żeby dołożyć kilogramy, żeby to była taka seria na maksa. Znaczy na maksa, nie chcę tak mówić, że na maksa, bo daję sobie zapas, nie robię do upadku mięśniowego i tak dalej, no ale to jest taka seria właśnie, gdzie staram się podnieść więcej niż na poprzednim treningu, a później dwie kolejne serie też zaliczam je jako główne, ale robię już na mniejszym ciężarze, z większą ilością powtórzeń i to też są bardzo ciężkie serie, ale jestem tam w stanie kontrolować w pełni tą technikę i to już tak dla mojej głowy jest po prostu takie lżejsze, że jak zrobię tą pierwszą, to już tak wiem, że z tymi kolejnymi też sobie poradzę i po prostu już jest tak dużo przyjemniej. No i tak, właśnie w Rumunię w tej serii głównej dołożyłam 6 kg, no bo robiłam 87,5 na 8, a teraz robię 93,5 na 8. A jeżeli chodzi o te dwie pozostałe serie, to robiłam 77,5 na 10, a teraz robię 83,5 na 10. No i to jest moja wielka duma i kocham tego Rumuna. To jest dla mnie takie trochę niewiarygodne, że no wiem, że stuwa jest w zasięgu, nie? Stuwa w Rumunie. O, strasznie się cieszę. Hip thrust. Ostatnio było 130 na 8, 8 i 7 i 90 kg na 12. Obecnie jest 135 na 7, 7, 7 i 100 na 12 i na 12. No i tutaj właśnie osoby, które też trenują z tym moim planem treningowym, wiedzą, że jest rozpisanych 5 serii hip thrusta. Najpierw ciśniemy mocno siłowo, a później pompujemy ten poślad jeszcze, żeby taka satysfakcja też była solidna z treningu, ale też oczywiście, żeby ta objętość treningowa była większa. No więc tutaj udało mi się dołożyć 5 kg w tych seriach głównych, z tym, że troszkę mniej powtórzeń jeszcze, brakuje mi jeszcze jednego powtórzenia, no a w tym zakresie hyper 10 kg. Więc tutaj super, no ale też już jest bardzo ciężko w tym hip thruście. Nigdy nie miałam hip thrusta jakiegoś, nie wiem, imponująco silnego. Szkoda, no bo wiadomo, te pośladki są moim priorytetem, więc muszę tutaj cisnąć. No tam się robi już ciężko, ale cieszę się, że udaje się rzeczywiście dokładać. Jeżeli chodzi o trening dołu, robię jeszcze suwnicę, bo był to mój jedyny push tak naprawdę na nogi, ale już nie jest jedyny, zaraz do tego nawiążę. Więc suwnica ostatnio było 82,5 na 9, a obecnie jest 87,5 na 10, więc dołożyłam 5 kg i dołożyłam jedno powtórzenie. Oczywiście też robię 3 serie. No i tutaj też jest ciężko, ale jak właśnie byłam po tej konsultacji z Sebą Kotem, no i okazało się, że ten mój staw skokowy nie jest w stanie robić takiego dobrego pusha i w ogóle, że mam dużo ograniczeń i powinnam robić te pushe w butach ciężarowych, no to Saker mi powiedział, żebym na suwnicy też spróbowała, że on jak robił suwnicę, no to właśnie też z tymi butami ciężarowymi i dużo jakby lepszy jest ten ruch. No i rzeczywiście sobie spróbowałam, no i tak jest dużo lepszy ten mój ruch, dużo pewniej się czuję, więc jakby dodałam ten element butów, więc nie chcę sobie tutaj przypisywać, że te 5 kg to tylko siła moich mięśni, bo doszły te buty. A ostatnio nie robiłam w butach, no ale tak czy siak na pewno progres jest, więc to mnie bardzo cieszy. Martwy ciąg sumo. W tym miesiącu pobiłam swój rekord życiowy, który ustanowiłam 2 lata temu, 2 albo 3 lata temu. Jak robiłam poprzednią taką w sumie jedyną, pierwszą sensowną masę, wtedy tam doszłam do 100 kg na 6 powtórzeń i zrobiłam też wtedy 112,5 na jedno powtórzenie. No i w tym miesiącu pobiłam tą życiówkę, bo zrobiłam 100 kg na 7, a nie próbowałam sobie robić maksa. No ale jak zrobiłam to, no to gdzieś tak w głowie mi zaświtało, że może za parę tygodni podejdę pod 120 na raz. To by było super. Bardzo bym chciała właśnie no, podwoić swoją masę ciała w tym sumo, więc zobaczymy. Może właśnie będę już miała za miesiąc, czy tam za 2 miesiące 60 kilo na wadze i wtedy bym zrobiła 120 w sumo, zobaczymy. W każdym razie teraz zrobiłam 100 na 7, a ostatnio na poprzednim treningu zrobiłam 101 na 6 i 90 kg na 10 i na 10, czyli dołożyłam no tak naprawdę 11 kg, z tym, że poprzednio robiłam właśnie jeszcze te 3 serie na maksa i poprzednio zrobiłam 95 na 8, 8 i 7, no a wiadomo, że teraz jakby to zmniejszyłam, no ale myślę, że tu i tak sprogresowałam. Coraz lepiej czuję też ten martwy sumo. Miałam rzeczywiście tak, że w okolicach 80 kg miałam taki moment, że myślałam, że już nie jestem w stanie dokładać, bo miałam wrażenie, że technika coraz gorzej wygląda, że nie jestem w stanie gdzieś tego kontrolować. A teraz rzeczywiście mam tak, że no, zrobiłam to 101 na 6 i tak odłożyłam tą sztangę i mówię, o, to już.
<laughs> Że już najcięższa seria za mną, nie? Wiadomo oczywiście, że to trwa i jakby w trakcie to umieram i jak to pierwsze podniesienie sztangi, to sobie myślę, nie, niemożliwe, żeby z tym zrobić kolejne powtórzenia. No, ale nagle zrobiłam 6 i takie okej, spoko. Bardzo mnie to cieszy. No i właśnie technicznie czuję się bardzo dobrze. No i tak jak Wam mówiłam, miałam takie momenty i w tym Rumunie w okolicach 80 kg i właśnie w sumo, jak byłam też w tych okolicach. Ja jakby świadomie nie zmieniłam nic technicznie, ale być może większy ciężar narzucił jakieś tam, wiecie, zmiany ustawienia ciała, że dzięki temu teraz jestem w stanie robić to bardziej technicznie, bo wtedy było tak, że i w trakcie serii czułam dużo bardziej odcinek lędźwiowy i po treningu rzeczywiście czułam taką sztywność pleców, a jeszcze właśnie to było powiedzmy 2 miesiące temu, jak no Saker tak powoli wracał do pełnej sprawności po tej swojej dyskopatii. Powiem Wam, że miałam takie trochę, że się stresowałam, że stresowały mnie te serie, bo miałam gdzieś to w głowie, no tak naprawdę na ile miesięcy jego ta dyskopatia położyła, a wiecie, no jak czujesz tak mocno lędźwia po tym treningu, no to wchodzi to trochę na psychę. No i też umówmy się, jak prostowniki tutaj, no to też są mięśnie, które pracują na treningu, więc one mają prawo boleć, tak jak boli, nie wiem, mięsień czworogłowy, no ale jako że są to mięśnie przy kręgosłupie, no to wiadomo, że dużo mocniej to obciąża psychikę, że może to jednak nie tylko mięśnie bolą, tylko coś tam się dzieje z kręgosłupem niedobrego. A obecnie totalnie tego nie mam. I na treningu jest super, i właśnie po treningu, bo jeszcze pamiętam, że miałam taką sztywność w tych plecach, że jeżeli na przykład robiłam któryś z martwych ciągów, a dzień później czy 2 dni później miałam na przykład ławę i na ławie po prostu robiłam łuk, to czułam, wiecie, jak mi tutaj te plecy, tak bardzo to było nieprzyjemne. No ale przeszło mi to, więc cieszę się i wydaje mi się, że po prostu, tak jak Wam mówiłam, ta technika no musiała się dopasować po prostu do większego ciężaru i obecnie jest super. W treningu dołu ciała jeszcze sobie zapisuję hip thrust jednonóż i obecnie to jest 16 kg na 9 powtórzeń w 3 seriach i czwórki na maszynie, to też zaczęłam sobie zapisywać, bo nigdy nie pamiętałam, ile tam robiłam. No i tam robię 65 na 15, 3 serie. No to Wam nic nie da, no bo wiadomo, każda maszyna jest inna, więc to obciążenie jest trochę inne, ale no tak jak mówiłam, właśnie dodałam sobie to jedno akcesorium na czwórki, bo miałam mało pusza takiego właśnie na czwórki przez tą moją kontuzję przywodziciela. No a chcę mieć te czwórki ładne, w sensie miałam kiedyś, lata temu, jak robiłam tylko przysiady i wykroki, to te czwórki były jak takie balony napompowane. No a później gdzieś mi się w głowie poprzestawiało, że nie chcę mieć dużych ud, więc w ogóle tych czwórek nie robiłam. A teraz znowu wróciłam do tego, że chciałabym te czwórki mieć nie napompowane jak balony, ale wierzę, że właśnie przy odpowiednim docięciu ta noga będzie taka ładna i kształtna. Dobra, i lecimy z treningiem góry. Ława w hyperze. Poprzednio było 41 kg na 10, 9 i 8. Obecnie jest 42,5 na 8, 7, 7, czyli dołożyłam teoretycznie 1,5 kg, no ale zrobiłam mniej powtórzeń, bo ostatnio było 10, a teraz było 8 w tej pierwszej serii. No i tutaj bym raczej powiedziała, że to jest takie Wyrównanie. Nie jest tak, że na każdym treningu jest PR, bo było przez długi czas tak, że po prostu na każdym treningu pobijałam swoją życiówkę. No to już ten złoty czas się skończył, powoli dużo bardziej muszę się starać o ten progres, no ale czuję, że się polepsza, więc no myślę, że po prostu będzie to trwało już wolniej i to nie będzie 5 kg z miesiąca na miesiąc, tylko powiedzmy 2 powtórzenia z miesiąca na miesiąc, ale to jest dla mnie jak najbardziej ok i jestem z tego zadowolona. Ława siłowo. Poprzednio było 46 na 4, 3, 3, 2, obecnie jest 47,5 na 3, 3, 2, 2. Czyli dodałam też 1,5 kg. Teraz jak mówię, to mam w głowie cały czas, czy mówi się półtorej czy półtora. Chyba półtora. Poprawcie mnie. Więc tak, dodałam 1,5 kg, ale jedno powtórzenie mniej, ale jak sobie właśnie zrobiłam tą serię i tak wstałam i mówię, Boże, 47,5 na 3. A jeszcze niedawno nie podniosłam 42 kg na raz. No a życiówkę jakby mam 50 na 1. Chyba z 2 miesiące temu robiłam tego maksa na ławę. No a obecnie 47,5 na 3, więc myślę, że ten maks na jedno powtórzenie też już jest wyższy. No i myślę, że sobie podejdę do tego jeszcze przed wylotem do Stanów, bo jestem no bardzo ciekawa. No mam taką cichą nadzieję, że 52 byłoby w stanie pójść. Drążek siłowo. Ostatnio było 8,5 kg doczepione na 2 na 2 i na 2, a obecnie jest 10 kg na 2 na 2, 1 i 1. Dołożyłam 1,5 kg, jeżeli chodzi o ciężar podwieszony, no bo robię już z tą dychą i też chcę zauważyć, że no na tym drążku jednak dużo więcej muszę dźwigać, no bo jestem prawie 2 kg cięższa. I o ile jakby w tym siłowym może to aż tak się nie przekłada, chociaż no wiadomo, i tak się przekłada, ale bardziej w hyperze. Z tą dychą to w ogóle było śmieszne, bo robiłam te 8,5 na poprzednim treningu, no i chciałam po prostu na tym też zrobić 8,5, tylko powalczyć o większą ilość powtórzeń, ale miałam jakiś taki bardzo kiepski dzień, jakiś byłam bez, nie wiem, bez humoru w ogóle i robiłam ten trening tak, wiecie, absolutne minimum, w sensie, że tak w ogóle nie czułam tam frajdy i tak mówię, nie, nie chce mi się szukać tych, bo to robiłam tak, że 5, 2,5 i kilogram, że sobie dowieszałam. I mówię, nie, nie chce mi się, a leżał pas i obok tego leżała dycha. Ja mówię, dobra, zakładam tą dychę. No i założyłam tą dychę na pas i poszło rzeczywiście na 2 powtórzenia, więc super, bo jeszcze niedawno to było no, na jedno powtórzenie, tylko to zrobiłam, więc cieszę się. No i tutaj, jako że no, ta objętość jest mała, bo tych powtórzeń jest póki co malutko, 4 serie sobie pykam. No ale rzeczywiście ta czwarta seria już z tą dychą była ciężka. To tam zrobiłam jedno powtórzenie i to było naprawdę takie wymagające jedno powtórzenie. No i w hyperze na drążku poprzednio było 10, 8, 8, obecnie jest 10, 9, 8, więc tak naprawdę jedno powtórzenie tylko w drugiej serii udało się dodać. Tutaj w hyperze już te moje 2 kg, które przytyłam, na pewno mają duże znaczenie, no bo z każdym powtórzeniem, które wykonuję, a jest ich właśnie 10, 9, 8, <laughs> Podnoszę te 2 kg więcej, więc to się bardzo przekłada, no i strasznie się jaram, że ten drążek mi nie spada. Oczywiście nie nastawiałam się na to, że dobra, teraz masa, to drążek może być słabszy. Staram się cisnąć cały czas do przodu, no ale jest to coraz trudniejsze, ale cieszę się, że nie spada, no bo to znaczy, że progresuję, bo skoro ważę więcej, a podciągam się na tyle samo powtórzeń, no to znaczy, że ta siła rośnie i bardzo mnie to cieszy. Wyciąg do brzucha. Poprzednio było 44 na 10, obecnie jest 46 na 8, czyli 2 kg do przodu, ale jeszcze mniej powtórzeń. Największa niespodzianka tego miesiąca, czyli przysiady. Na poprzednim filmie z konsultacją z Sebą Kotem, odsyłam Was do tego filmu, bo uważam, że był fajny. Tam mówiłam Wam, że no Seba Kot mi nakazał robić te przysiady, ale że jakoś tak nie miałam czasu. Znaczy nie chcę, nie lubię wymówki, nie miałam czasu, więc po prostu powiem, że miałam inne priorytety. No i nie robiłam tych przysiadów, w sensie robiłam sobie je może, nie wiem, 2 razy w ciągu miesiąca i to tak tylko właśnie, żeby tą technikę szlifować. No i ostatnio miałam właśnie taki dzień, że miałam taki jakby dodatkowy trochę trening, bo gdzieś tam miałam taki poranek wolny i pomyślałam, że zrobię ten trening i pojechałam sobie właśnie szlifować te przysiady. No i ubrałam buty ciężarowe, rozgrzałam się, podchodzę pod pustą sztangę i ja zawsze miałam już tak, że mnie pusta sztanga w tym przysiadzie męczyła, że ja czułam, że to ciało nie pracuje tak, jak powinno. No i po prostu nie lubiłam tego przysiadu. No a robię z tą pustą sztangą i tak mówię, kurde, nic to nie waży. Potem założyłam już piątki, czyli robiłam 30 kg i serio, ja zawsze w tym przysiadzie miałam tak, że dla mnie 30 kg to już był wymagający ciężar. Potrafiłam właśnie robić 100 kg w martwym ciągu, a w przysiadzie 30. No i tak jak już założyłam 4 dychy, tak do serii, bo myślałam, że będę tym robić serię, mówię, kurde, że tak mam ochotę spróbować, ile tam te nogi dadzą radę wycisnąć, bo czułam się bardzo pewnie tego dnia. Bardzo pewnie ten ruch wykonywałam, jakby z tymi wszystkimi wskazówkami, które dostałam od Seby Kota, bo zazwyczaj to było tak, że ja wychodziłam z tą sztangą, no i oczywiście niby wiedziałam, jak się robi przysiad i czułam, że to nie jest to, że coś tam się dzieje nie tak, że ta dupa się za bardzo zawija, że za bardzo bolą mnie plecy, że lecę za bardzo do przodu. Jakby mnóstwo takich elementów, które czułam, że są nie tak, ale nie potrafiłam ich zmienić. A tutaj po tej konsultacji z Sebą Kotem jakby mam w głowie ułożone, że biorę sztangę. Po pierwsze, nie robię tego z prostej pozycji, tylko delikatnie biodra są z tyłu, ale ruch nie idzie już z bioder, tylko ruch idzie z kolana i kolana pcham na zewnątrz, bo prawe kolano mi się zapadało, no i kolana idą mocno do przodu. I jak mam tak po kolei poukładane, no i jeszcze oczywiście otwarta klata, mam tą sztangę i po prostu robię plan krok po kroku i dzięki temu czuję się tak mega pewnie w tym przysiadzie. No i właśnie, no i tak zaczęłam się rozgrzewać, mówię, dobra, 40 zrobiłam, 50 zrobiłam. No i jak zrobiłam 50, to wiedziałam, że 60 już pójdzie, Że 65 już pójdzie, bo 65 to był mój rekord, który zrobiłam chyba 4 albo 5 lat temu i wtedy ważyłam 65 kg. No i właśnie z masą ciała 65 zrobiłam w przysiadzie 65 i to wtedy było takie powtórzenie, no takie do kąta prostego, nie? Tam za dużo niżej nie zeszłam. Było to dla mnie bardzo ciężkie. No i to był taki mój, znaczy nie chcę powiedzieć, że kompleks oczywiście, bo bardziej się z tego śmiałam, ale no, że tak teraz sobie myślałam, wiecie, że właśnie tu już w tym martwym stówa, a ten przysiad dalej taki. No i mówię, nie no, atakuję to 65. No i zrobiłam 65 i było bardzo lekkie. No więc mówię, dobra, 7 dych i wstałam z 70 kg i to wstałam jeszcze dwa razy, bo w pierwszej serii <clears throat> łokcie troszkę za bardzo miałam takie odchylone jakby od sztangi i nie podobało mi się to na nagraniu. Mówię, dobra, nagram sobie jeszcze raz, żeby mieć taką ładną pamiątkę z tych 7 dych w przysiadzie. No i tam na tym drugim nagraniu może łokcie i były już bardziej bliżej ciała, ale już było dużo ciężej, ale wstałam, więc zrobiłam dwie serie z 70 kg na jeden i ja wiem, że to nie jest wcale właśnie jakoś mega dużo, ale no nigdy nie robiłam tego przysiadu tak naprawdę. Serio, ja nie wierzyłam, że ja kiedykolwiek dam radę wstać z takim ciężarem, przez to, że tak dobrze się czułam z tym przysiadem i że czuję, że naprawdę już wiem, jak go robić i czuję, że robię go dobrze albo po prostu coraz lepiej. No to chcę na pewno, żeby ten przysiad już zagościł w tym moim planie treningowym. Jeszcze nie wiem, w jakim dniu planu go sobie wplotę, ale na pewno będę go robić, no bo jak zrobiłam te 7 dych na jeden, nie trenując w ogóle przysiadu, ja od 4 lat nie robiłam przysiadów. Po pierwsze, no nie było to super mądre, umówmy się. To stwierdziłam, że kurde, przecież jak ja zacznę trenować ten przysiad, to może mi się uda kiedyś usiąść ze stówą. No i to kolejna taka duża motywacja, więc na pewno też te przysiady będę robić, bo fajnie by było kiedyś stówkę w przysiadzie zaliczyć, no ale to jakby nie chcę aż tak wybiegać w przyszłość. Więc tak wygląda ten miesiąc treningowo. Jestem bardzo zadowolona, w ogóle jestem bardzo zadowolona z tego procesu masy i myślę, że widzicie, ile mi to radości tutaj sprawia. No i tak, jakie plany na kolejny miesiąc? Na pewno dużo mniej zrobię, bo teraz, dzisiaj jest wtorek, w przyszłą środę, czyli za 8 dni, lecimy do Stanów. Lecimy na ponad 2 tygodnie. Plus jak wiadomo, że wrócimy, ja muszę jechać po pieski odebrać na Śląsk, więc jakby to mi się przedłuży pewnie do około 18 dni, takich, że nie będzie mnie jakby tutaj na miejscu i nie będzie takiego normalnego życia, więc no tak naprawdę zostanie mi tydzień, a w Stanach, no wiecie, jadę tam wypocząć, nie jadę tam do pracy, nie jadę tam, w sensie nie wypocznę na pewno, bo mamy ambitne plany, no ale chcę po prostu się cieszyć tamtym miejscem, tym, co będziemy tam robić i nie myśleć o tym, że o kurde, nie dołożę w martwym. No na pewno sobie odpuszczę na tyle, na ile po prostu będzie to konieczne. Mamy w planach oczywiście odwiedzić te kultowe siłownie też w Stanach, bo to taki fajny element i zobaczymy, no, czy się uda tam zrobić jakieś treningi. Na pewno będę się ruszać, no bo to nie wyobrażam sobie nie mieć żadnej aktywności, no ale myślę, że to głównie będzie taka aktywność turystyczna, czyli będziemy po prostu dużo, dużo łazić. Może też być tak, że trochę mi tam na przykład masa ciała spadnie, chociaż nie sądzę, Ale no może tak być, że jeżeli będę mniej trenowała, będziemy tam bardzo dużo chodzić i nie będzie takiej jakby stabilizacji też w tym jedzeniu, no to może coś tam pójdzie w dół, no ale z drugiej strony są to Stany, <laughs> więc może też pójdzie w górę, bo jedzenia będzie pewnie dużo pysznego, dużo więcej. Myślę, że nagram taki film też za miesiąc, żeby no podsumować i być z Wami całkowicie szczerą. No ale później wrócimy ze Stanów, no i jeszcze będzie, myślę, że grudzień, styczeń, luty i myślę, że gdzieś tam od marca może powoli będę z tych kalorii schodziła. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. No na ten moment jestem bardzo zadowolona. Jeżeli macie jakieś pytania, no to czekam. Jeżeli macie jakieś uwagi, sugestie, jak lepiej mogłabym robić te filmy, żeby Wam się przyjemniej oglądało, to napiszcie mi w komentarzu. No i dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję, że mi towarzyszycie w tym procesie i życzę Wam super dnia. Buziolce!